Dobra, cześć, tu Dudu i ogłaszam jakby taką ciekawostkę, że szukam osoby, która by mi zrobiła intra i kto mi zrobi intro i będzie mi się podobało, będzie jakieś takie ciekawe, to dam mu suba. To jest ta nagroda, sub. Jeśli komuś nie pasuje ta nagroda, no to przykro mi. No ale mogę wam tam dać suba. I kto chciałby mi zrobić intro tem, to wysyłajcie na maila lub na... Wysyłajcie na te dwa maile lub jeden na ten lub na drugi, które zaraz wam się wyświetlą. To są te maile. Albo jeden, albo jeden, albo na drugi. I no po prostu no poprosiłbym was, żebyście mi zrobili te intro. No dobra, więc subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, oceniajcie, piszcie komentarze, czy wam się podobało i piszcie komentarze, czy robić więcej filmów, na przykład z muzyką lub vlogów z muzyką. Dobra, więc rozmawiam z wami Dudu i cześć.